Dzisiaj chciałbym podjąć temat, który dużo osób lekceważy, a przynajmniej spora część tych samych ludzi nie dopuszcza tej myśli do siebie. A mianowicie jesteśmy egoistami. Często rzucamy wszystko i wyjeżdżamy w Bieszczady. Tylko teraz tak naprawdę czym jest to wszystko? Mieszkaniem, pracą, rodziną, przyjaciółmi. Jak jeszcze mieszkanie może stać puste, a pracę można zmienić, tak rodzina i przyjaciele to wartości, które zaniedbane mogą wpływać na nasze życie. No ale wiecie, no my przecież spełniamy nasze marzenia. Realizujemy cele, doświadczamy. Jedziemy w podróż nie po to, żeby uciec od życia, a podróżujemy po to, żeby życie nam nie uciekło. Często przychodzi mi taka myśl, że będąc w podróży omija mnie życie, którym mógłbym prowadzić na miejscu. Stabilizacja, mieszkanie, codzienne spotkania ze znajomymi, wizyty u mamy, spokój i względny komfort. Wiecie, te wieczory spędzone w wygodnym łóżku z Netflixem i dobrą herbatą. A będąc na miejscu, omijają mnie te wszystkie wspaniałe przygody, aktywne wulkany, surfing, nowi ludzie i atrakcje, które mógłbym doświadczać. Będąc na Karaibach myślę, jak to być w dżungli, a w dżungli nad morzem. Cały czas czegoś brakuje, robiąc jedną rzecz omija mnie inna. W końcu tyle jest rzeczy do zrobienia i przeżycia, że będąc tu i teraz jestem już gdzie indziej. Ostatnio zauważyłem taką modę przechwalania się, chwalenia się, pokazywania, ile to się nie było miesięcy, lat w podróży, ilu krajów się nie zwiedziło. Jakby to był jakiś, nie wiem, niepisany wyścig o to, kto będzie lepszym podróżnikiem, bo ktoś spędził 3 miesiące, ktoś spędził rok, ktoś był w 5 krajach, ktoś inny był, nie wiem, w 15. Sami sobie ludzie chcą przyznać te tytuły. Ale po co? Potem to wszystko zamienia się w cyfry, liczby, polubienia, pochwały, ego puchnie. I co wtedy? I wtedy powoli podróż przestaje być podróżą. Zaczyna się być gonitwą. Zaczyna być gonitwą po cyfry, po liczby, po liczby subskrybentów, po to, kto będzie lepszym podróżnikiem. I cała magia tutaj umiera. Dlatego wyjeżdżamy coraz dalej i na dłużej. Podczas powrotów nasi znajomi już nie są tak chętni do spotkań. Mają swoje rodziny, obowiązki, stałą pracę i karierę. Dlatego wyjeżdżamy znowu. Dalej i dalej i na dłużej. Przeżywamy czasami w tydzień więcej, niż dalibyśmy radę w rok na miejscu. Dlatego kiedy wracamy, nie możemy wysiedzieć ani w pracy, nie możemy skupić się na przyziemnych sprawach i przyjemnościach. Ten sam Netflix nie daje już uczucia luzu i radości, bo tak naprawdę twoje życie stało się filmem przygodowym.
Dlatego znowu wyjeżdżasz dalej i dłużej i dalej i tak naprawdę próbując wrócić do tak tej zwanej normalności, czy to stabilizacji, czy to tutaj, czy pod palmami, już nic, a raczej wszystko nie będzie takie samo. No i chciałbym wam powiedzieć, że ja wracając do Polski, no czuję się co najmniej nieswojo, czuję się dziwnie, czuję się jak właśnie taki wyrzutek, dziwak, taki ktoś totalnie poza jakąkolwiek tutaj normą. Mimo że staram się jakkolwiek dopasować, tak wewnętrznie nie czuję tej spójności z tym wszystkim, co mnie otacza. I tak naprawdę powiem wam, że cieszę się, że wróciłem. Miało mnie nie być w Polsce w tym okresie, ale doceniam to, że tak los chciał, tak wszechświat mnie tutaj pokierował, mimo różnych dziwnych problemów, mimo różnych dziwnych sytuacji, że mogą być ostatnie dni z bliską mi osobą, której już z nami nie ma, która wyjechała w podróż do miejsca, gdzie nie wyśle się pocztówki. I naprawdę jestem mega wdzięczny za to, że mogłem spędzić te ostatnie dni tutaj, docenić, podziękować. Mimo że wciąż mam wyrzuty sumienia, że wciąż mimo wszystko tego czasu poświęcałem bliskim niewystarczająco, tak chciałbym wam powiedzieć, że czasami warto jest zrobić sobie ten rachunek sumienia, spędzić czas z bliskimi i poczuć się, a raczej być dla kogoś potrzebnym, bo jak człowiek jest niepotrzebny dla nikogo, to jest do niczego.